Śmierć w pełni życia sprawia, że ci, którzy po umarłych zostają, zapadają w ciemności własnej, wewnętrznej, emocjonalnej i mentalnej ciemności swojego cierpienia związanego ze stratą, a także z cierpieniem, na które patrzyli, kiedy ktoś umierał, cierpiał i w końcu umarł. To doświadczenie sprawia, że często ci, którzy zostali w tej własnej ciemności, tracąc orientację na życie, chcą podążyć fizycznie albo symbolicznie za tymi, którzy umarli, w chorobę czy też w śmierć. Śmierć w pełni życia, kiedy się o niej myśli, jako najlepszym rozwiązaniu na swoje własne życie, to także zapadanie się w ciemności. Powrót do jasności to odnalezienie w sobie wewnętrznego kompasu na życie.